Cześć, cześć, witajcie, ja jestem Marysia i witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ze mną jest mama.
Cześć, cześć, witajcie.
A tak naprawdę
Cześć, cześć, witajcie kochani na moim kanale. Przychodzę do Was z takimi małymi kartami ATC i jest ze mną kto?
Marysia!
Jesteśmy tutaj razem, żeby pokazać Wam takie małe cztery karty, które zrobiłam przed świętami.
Teczki.
Karty ATC, czyli takie małe karty wymiankowe o formacie 2,5 na 3,5 cala. Zrobiłam je przed świętami, ale niestety nie udało mi się ich rozesłać. No, taka sytuacja, <laughs> że nie udało mi się, no i już. Karteczki takie w moich chyba ulubionych kolorach. Ja tak się zastanawiałam ostatnio, no co? Zastanawiałam się ostatnio, jakie kartki robić, jakie kolory, w jakich kolorach czuję się najlepiej i właśnie takie różowe, takie pastelowe to są moje chyba takie ulubione. I co? Malutkie karty, w zasadzie jak widzicie one są prawie identyczne. Robiłam je z papierów z Empiku. Taki bloczek, który już pokazywałam Wam w poprzednich tam kartkach wielkanocnych. Do tego dałam stempelek Wesołego Alleluja. To jest z Crafty Molly. Taki stempelek. I wykrojnik pisanki jest taki z DP Craftu, z zestawu takich z DP Craftu 4 są takie pisaneczki różne.
Taki.
I tą jedną sobie wybrałam tutaj do tego, żeby mi pasowało. Kartki są bardzo proste, jest sizal, są dwa banerki, są kwiatuszki z dziurkacza wycięte z kryształkiem w środku i jest zielony motylek, żeby tak troszeczkę może ożywić te karty. I tak jak powiedziałam, one są bardzo podobne. Ułożenie tych elementów jest ciut inne. Gdzie indziej jest napis, czy tam pisanka w inną stronę. Mi się bardzo podobają i mam nadzieję, że Wam również, tak.
Wam też się...
Nie zakładaj mi tego. Także tyle, moi drodzy. Trzymajcie się.
Pozdrawiamy Was.
Pozdrawiamy. Do następnego razu. Pa!
Pa!